Cześć wszystkim. Dziś witam ponownie w moim nowym filmie. Dzisiejszy film będzie troszeczkę taki nietypowy, ponieważ e, pozwolę sobie po prostu e, no dzisiaj nie, specjalnie nie komentować, nie pokazywać jakichś szczególnych, e, szczególnie dziwnych rzeczy lub, lub jakichś e, no, interesujących faktów. Dzisiaj zaprezentuję Wam taki tekst, który dostał się w moje ręce już właściwie parę lat temu. Um, uważam ten tekst za bardzo ciekawy, a że jest po prostu bliżej nieznany nikomu, gdyż um, właściwie praktycznie nie znalazłem nic na ten temat. Um, wchodzi tutaj w tym wypadku o pewien channeling pewnego pana, który nazywa się, nazywał się, ponieważ pan już nie żyje, nazywał się Tom Smith i zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jednak zanim umarł, czy też odszedł, po prostu spisał swoje wizje w takim manifestie jakby. Ja tutaj Wam dzisiaj ten manifest, ponieważ uważam go za bardzo interesujący, w takiej skróconej wersji, którą sobie pozwoliłem po prostu przetłumaczyć, Wam go zaprezentuję. Postaram się oczywiście niezbyt, nie za dużo komentować, gdyż ten tekst jest jakby sam w sobie, nie potrzebuje właściwie żadnego, żadnego, żadnego komentarza. Zresztą ocencie sami. Ja tu ze swojej strony mogę tylko dodać, iż takich tak zwanych mediów lub też kontaktowców jest bardzo, no, sporo w sumie. Można o nich wiele w sieci wyczytać, ale ten akurat przypadek jest o tyle dziwny, ponieważ właściwie odnosi się do naszych czasów. Ja kiedyś w jednym z moich poprzednich filmów powiedziałem, taki właściwie cytat sobie pozwoliłem zaprezentować, czym jest oświecenie. Otóż oświecenie to kazanie w obliczu niedokonanego, miał powiedzieć pewien pan kiedyś w dawnych czasach. I powiem wam, że właśnie dlatego właśnie ten tekst, ponieważ rzeczywiście w tym tekście jest parę takich zdań, które no pasują no, no idealnie do tych czasów, w których żyjemy. I to właśnie był ten powód, który jakby zmotywował mnie, abym w końcu zabrał się za przetłumaczenie kawałka, wycinka tego, bo to jest bardzo, bardzo duże, także musiałbym tutaj do rana siedzieć i tłumaczyć. Sobie to po prostu przetłumaczyłem, aby łatwiej było czytać, żebym nie musiał bezpośrednio tłumaczyć.
No i ocencie sami. Także jedziemy. Może na początku tytuł. Jest to właśnie manifest tego pana Smitha. Tytuł tego manifestu, aczkolwiek tu muszę jeszcze sprostować, nie wiem właściwie, czy to on ten tytuł tak sobie to zapisał, czy są to jego luźne zapiski i ktoś ten tytuł tam na górze jakby spisał, bo ja to również dostałem od kogoś. No ale jakby nie było. Manifest nazywa się, ma taki tytuł Nasze kosmiczne dziedzictwo i jest przekazem w czterech rozdziałach. I te owe cztery rozdziały wam teraz przeczytam. No to zaczynamy. Rozdział pierwszy. Ziemia. Bardzo dawno temu. Według waszego mierzenia czasu, bardzo dawno temu Ziemia była zamieszkała przez ludzi, którzy żyli zgodnie z boską harmonią Ziemi. Ci ludzie byli zawsze w kontakcie ze swoim wewnętrznym spirytualnym bytem, ze swoją wyższą świadomością. Według waszego teraźniejszego stanu wiedzy ludzie ci nie byli zbyt zaawansowani technologicznie. Jednak w rzeczywistości byli o wiele bardziej rozwinięci niż nasza cywilizacja w dniu dzisiejszym, ponieważ ludzie ci posiadali umiejętność komunikowania się bezpośrednio i w każdym czasie z mieszkańcami innych wymiarów. Im umożliwiano podróże na pokładach statków istot świetlistych w celu poznania całego wszechświata. Kontakt z e, wszystkimi boskimi wymiarami był dla tych ludzi tak naturalny, iż należał do ich codzienności. Ludzkość miała całkiem inny stosunek do wszystkiego, co ich otaczało, niż my dzisiaj. Mimo iż nie posiadali koła, aby podróżować czy też transportować jakieś ciężkie przedmioty, byli zdolni do transportowania wielkich przedmiotów bez użycia jakiejkolwiek fizykalnej siły. Mieli dostęp do wszystkich energii, do energii umiejscowionej w głazach, drzewach, do energii w kwiatach, do energii znajdujących się we wszystkim. Ta umiejętność generowania energii wynikała z wielkiej boskiej miłości, z którą byli jednością. Tą boską miłością można było przenosić wielkie kamienie, jakby poruszały się samoistnie. Również w innych dziedzinach wiedzy byli bardzo, bardzo rozwinięci. Rozmawiali z ziemią i pytali, jak mogą jej energię spotęgować. Ziemia ze swojej strony dawała ludziom pożywienie. Nie była potrzebna do tego jakakolwiek praca fizyczna, ponieważ był to podarunek od Matki Ziemi.
Ludzie tego czasu byli pod ochroną licznych wyżej rozwiniętych istot. Kiedykolwiek ludzkość potrzebowała kontaktu, pojawili się natychmiast, dopomagając ludziom w rozwoju, jednak bez wmieszania się w jakiekolwiek decyzje, które podejmowała ludzkość. Taką bowiem zawarto umowę z tymi istotami. Wszystko pasowało, posuwało się w dobrym kierunku, gdyż ludzie wiedzieli, że znajdują się na Ziemi po to, by rozwinąć swoje zdolności do życia w harmonii z zasadami boskiego kosmosu. Ich celem był zawsze indywidualny rozwój każdej jednostki. Wyższe istoty pod żadnym względem nie mieszały się do tego rozwoju. Ludzkość ze swojej strony również nie prosiła tych istot o jakikolwiek dostęp do technologii, aby na przykład ułatwić sobie życie jakimiś nierozważnymi wynalazkami. Ludzkość wiedziała, dlaczego była tu na Ziemi i nie chciała przeskoczyć żadnego ze stopni rozwoju. Koniec rozdziału pierwszego. Zaczyna się następny. Dobro i zło w uniwersum. Rozdział drugi. Dla ludzi nie było tajemnicą, że istnieje dobro i zło, czy też dobrze, czy źle. Dlatego nikogo nie zdziwiło, iż w uniwersum jest zło i dobro, czy też, jak wtedy mawiano, pozytywne i negatywne energie. Mówimy o tym, gdyż ludzkość posiada możliwość egzystencji poza fizycznym wymiarem istnienia. Jeżeli natomiast mówimy o energiach negatywnych, to musicie wiedzieć, iż istnieje kilka ich rodzajów. Niektóre z nich są pochodzenia pozaziemskiego i wiele z nich według waszego rozumowania jest niewyobrażalnie potężnie zaawansowanych technicznie. Jednak i one są uzależnione od jedynego Stwórcy. Tylko z tą różnicą, iż zdecydowały się na rozwój, którego Stwórca, który, który Stwórca, Stwórcy niezbyt pociesza. W rzeczywistości istnieją po, pozaziemskie cywilizacje, które wierzą, że, należy, że leży to, nie leży to w ich interesie, aby ludzkość posiadała możliwość wolnego wyboru dotyczącego jej indywidualnego rozwoju. Te właśnie siły usiłują jak mogą energię Ziemi oraz ludzkości dla swoich własnych celów wykorzystać. Ludzka energia jest dla tych istot czymś w rodzaju pożywienia i może z czasem stać się ich głównym składnikiem do zachowania ich egzystencji. I jeżeli im się uda ludzi w pewien sposób manipulować, kierują wtedy właśnie tę energię do swoich kanałów. Jak się dowiedzieliśmy, istnieją siły w kosmosie, które nie chcą, aby ludzkość rozwinęła swoją samoświadomość do poziomu ich własnych systemów planetarnych lub nawet ich przewyższyła. Tego właśnie się obawiają.
Ludzie jednak mają ten potencjał, rozwijają się dalej. Ostatni raz żyła ludzkość w harmonii z Ziemią po czasach wielkich zniszczeń, czyli po zniszczeniu Lemurii, przypominam tu kontynentu Mu. Autor ma na myśli kontynent Mu, takie moja uwaga z mojej strony. Oraz po zatopieniu Atlantydy. Ludzie zdali sobie wtedy sprawę, dlaczego doszło do tych katastrof. To też było częścią spirytualnego rozwoju, mimo iż skończył się, skończył się katastrofami. Po tym czasie zaczęli się ludzie koncentrować na samych sobie, aby zrozumieć, czego nie wolno robić. I po tych doświadczeniach starano się wyrównać tą dysharmonię wynikającą z tych katastrof. Koniec części drugiej. Następny rozdział. Jak negatywne siły dostały się na Ziemię? Część trzecia, czyli rozdział trzeci. Niektóre z tych cywilizacji doszły do wniosku, aby przeciwdziałać temu przedsięwzięciu rozwoju ludzkości, należy uwagę ludzkości skierować na inne cele, a poza tym wpłynąć jednocześnie na pola energetyczne Ziemi. Likwidacja fizyczna ludzi nie wchodziła w rachubę, ponieważ nad ludźmi czuwały inne istoty, istoty świetliste, których poziom rozwoju, zarówno duchowy, wymiarowy oraz technologiczny, znacznie bardziej zaawansowany był i jest niż technologia, którą posiadały istoty negatywne. I z łatwością mogłyby owe istoty świetliste przeszkodzić w tym przedsięwzięciu. Ale to było wszystko, na co zdecydowały się istoty świetliste. Poza tym zdecydowały się nie ingerować, ponieważ respektowały wolną wolę ludzi. Ludzkość wtedy również nie chciała żadnej ingerencji z ich strony. To właśnie, to była właśnie szansa owych negatywnych istot, które postanowiły coś wymyślić, aby zawładnąć zasobami ziemi i ludzi. W następujących po sobie tysiącleciach próbowano najróżniejszych sposobów, jakimi można by było ludzi zmanipulować, bez konfliktu z istotami świetlistymi. Wśród niektórych grup społecznych, jak i również u osób indywidualnych, udało się to w mniejszym lub większym, z mniejszym, z, z większym lub mniejszym powodzeniem. Ale to nie było wystarczające. Jednak, e, jednak zauważono, iż opór ludzkości malał, szczególnie jak zaczęto eksperymentować na obszarze religijnym i emocjonalnym. Mimo to Nadal czuła się ludzkość związana z nieograniczonym Stwórcą. Wtedy odkryto coś jeszcze. Rozważono możliwość manipulacji na poziomie molekularnej struktury komórkowej człowieka. Z powodu tego odkrycia zdecydowano się na dalsze eksperymenty i zaczęły się pierwsze powodzenia. Przed około pięciu tysiącami lat udał się pierwszy poważny przełom. Udało się bowiem zrozumieć, jak można w bardzo subtelny sposób wpłynąć na strukturę komórkową człowieka i w ten sposób wpłynąć na jego świadomość. Wkomponować w komórki ludzkie filtr, który by rozdzielał świadomość od kierunku nastawionego na spirytualność. Można to porównać jakby z nieznaczną stratą pamięci, coś jakby zmiana jednego małego oprogramowania komórkowego. I wtedy odkryto, iż na tym poziomie manipulacji istnieje jeszcze jedna możliwość. Mianowicie, jeżeli się uda po prostu między ludzi inkarnować. I tak też zrobili, mimo iż istniało ryzyko straty łączności z swoim wysłannikiem w momencie inkarnacji. Jednak podjęto to ryzyko bez obawy, co też, co to też może znaczyć dla ludzi. Po wielu takich próbach z takimi agendami udało się zacząć rozsiewać wśród ludzi swoje prawdy. Istoty świetliste nie mogły na to wpłynąć, ponieważ byli to ludzie, którzy po prostu zaczęli zasiewać inną ideologię. W tym czasie zaczęła dawać o sobie również manipulacja komórkowa, którą jednocześnie nadal prowadzono, ponieważ dopiero kombinacja manipulacji komórkowej razem z inkarnacją agentów zaczęła przynosić owoce. I już wkrótce rozpoczęła się krwawa walka o tak zwane święte nowiny. I tak rozpoczęła, i tak rozpoczęła ludzkość wątpić w swój własny boski potencjał. I wtedy obcy wprowadzili jeszcze jedną niesamowitą broń. Wprowadzono tak zwane religie, tak zwane kontrolowane wiary. Wtedy właśnie wprowadzono pojęcie dobrego Boga i złego Boga. Zaczęły się walki o absolutyzm wiary oraz separatyzm wiary. I tak została ludzkość oddzielona od bogów i Boga. Tak pisze. Stała sobie naprzeciwko i nie była już częścią wielkiej jedności. Prawdy ludzkości zostały... Yy, i nie była już częścią wielkiej jedności. Wielkiej jedności prawdy. Ludzkość, ludzkości zostały narzucone sidła winy.
I tylko pokuta mogła biednych ludzi uratować od karającego Boga, którego zamiarem było wrzucić wszystkich winnych w ogień piekieł. Religia stała się systemem wiary, który się samoistnie potwierdzał i stał się najlepszym środkiem władzy i manipulacji. Tak samo jak rozmnażający się wirus. Agenci stali się tak potężni, tutaj może przerwę na chwilę, pan Smith, mówiąc o agentach, ma na myśli oczywiście zinkarnowane obce istoty w ciałach ludzi. Według wyjaśnienia. Agenci stali się tak potężni, iż stojąc na czele tych systemów, byli w stanie wszystkich tych, którzy nie ulegli ich wpływom, krwawo ścigać. Kości zostały rzucone i ludzkość oddała swój rozwój spirytualny w ręce agentów i przywódców duchowych. Jednak obcy w swojej pomysłowości na tym nie poprzestali. Wprowadzili następne koncepcje. Koncepcje, które, które pozwalały rozszerzyć i zabezpieczyć ich wpływy na ludzką świadomość. Na stałe. Pieniądz, handel i przemysł w oparciu o zysk i materializm, chęć posiadania, władza, to wszystko zastąpiło dotychczasowe wyobrażenie o wartości w umysłach rasy ludzkiej, która wcześniej wiedziała, iż niepotrzebna jest koncentracja umysłu na rzeczach, które nie mają nic wspólnego w spirytualnym rozwoju. Jednak znaleźli się tacy, którzy byli świadomi swojego rozwoju i swojej pozycji w kosmosie, ale ci ludzie stali się rzadkością. Każda cywilizacja miała swoich proroków i wizjonerów, którzy kierowali swój e, rozwój ludzkiej, którzy, którzy kierowali rozwojem ludzkiej świadomości. E, no, moment. Aha. Ale ci ludzie stali się rzadkością. Każda cywilizacja miała swoich proroków i wizjonerów, którzy kierowali rozwój ludzkiej świadomości na swoje ja oraz harmonię z ziemią, na której żyli. Niektórzy z nich, niektórzy z nich są wam znani, inni nie. Oni wszyscy nauczali tej samej prawdy. Mimo to genialność obcych, ich łapczywość oraz łatwowierność ludzkości spowodowała, iż nauki tych proroków zostały przekręcone i całkiem fałszywe podane dalej przez ich instytucje, przez instytucje do tego powołane. W ten sposób stworzono system, który się samoistnie interpretuje i odnawia. Dlatego też ingerencja Od zewnątrz stała się zbyteczna i ingerowano tylko w wyjątkowych przypadkach. Ludzie zaczęli się w swoim indywidualnym rozwoju, jak i też w innych dziedzinach życia samoograniczać. Od tej pory ludzkość sama zaczęła konsekwentnie eksploatować Matkę Ziemię. Spustoszenie wzrastało wraz ze wzrostem zależności ludzi od dóbr przemysłowych oraz postępu technologicznego. Na tym kończy się ten rozdział. Zaczyna się następny. Co oznacza to dla naszej przyszłości? Rozdział czwarty. Ludzkość w swoim rozwoju jako mieszkańcy Ziemi dotarła do rozwidlenia dróg. Ziemia zdecydowała się podnieść do piątego wymiaru i tym sposobem stworzyć warunki do egzystencji ludzkości jako istoty świetlistej. Rozwój Ziemi i rozwój ludzkości podążają innymi ścieżkami i mimo to są jedyną drogą. Są jedną drogą. Dlatego dalszy rozwój zależy od tego, czy ludzkość wybierze drogę rozwoju, czy też destrukcji, który to objawi się w naszych działaniach fizycznych oraz w naturze naszej wibracji. Tym będzie on definiowany. Niezależnie od tego, jak rozwinie się masowa świadomość ludzkości, będziecie uczestniczyć w wydarzeniach, które uważacie za niewiarygodne. O jakim zasięgu będą te rzeczy, zależeć będzie od każdej jednostki na tej planecie. Nie ma żadnego powodu do obaw, jednak zaleca, zalecana jest wyczulona ostrożność co do tych wydarzeń. Ja sam, jak i inni, zdążyli już powiedzieć, iż struktura D N A ludzkiego gatunku została zmieniona. Jednak jeszcze większe znaczenie miało wprowadzenie mechanizmów kontrolnych, takich jak dogmatyzacja, separatyzm, przemysł oraz wszystko, co za tym podąża. I najważniejsze było to, iż ludzkość przyjęła te wynalazki. To wszystko jest skutkiem działania technologii bardziej zaawansowanych i przewyższających was potęg. Jeżeli spojrzycie na wynalazki tych istot oraz na tych, co przyniosły ludzkości, nie będzie trudno zrozumieć, iż te wyższe istoty nie działają dla dobra rasy ludzkiej ani dobra planety Ziemi. Te właśnie siły zapewne należą do negatywnych energii kosmicznych. One to właśnie stoją w cieniu padającego na nas światła. Ale nie osiągną swojego celu, gdyż ludzkość i Ziemia stoi właśnie krótko przed wyzwoleniem się z ich żelaznego uchwytu. Po prostu zaczyna występować, wstępować w wyższą wibrację świadomości. Dlatego teraz, jak w najbliższej przyszłości, zaczną agenci ciemnych sił, yy, czyli reinkarnowanych, działać, wykorzystując wszystkie możliwe triki, aby utrzymać swoją pozycję władzy i ją umocnić. Jednak utracą swoją pozycję i stracą kontrolę nad planetą. Ziemia już postanowiła podnieść się do piątego wymiaru wibracji. Droga ale do tego nie będzie ani łatwa, ani lekka. Wszystko zależeć będzie od tego, na co decydują, zdecyduje się ludzkość.
Wpływ manipulacji na nasze D N A będzie można łatwo zniwelować w momencie, kiedy uznacie się za istoty spirytualne. Tym mam na myśli harmonię człowieka z samym sobą oraz z istotą duchową Ziemi, samą Ziemią, samym najwyższym Bogiem, jakim jest uniwersum, oraz braćmi, siostrami z kosmosu. Nie ma to żadnego związku z systemami wiary i religii, w jakich, w jakich to swoje racje przekazuje się za pomocą autorytetów i przemocy. Jeżeli właśnie ludzkość swą spirytualność duchową odnajdzie, będzie mogła od tego momentu wpłynąć świadomie na strukturę swojego D N A i będzie w stanie go sprowadzić do stanu pierwotnego. Do czego to prowadzi? Dlaczego mówię Wam o tym? Po prostu dlatego, aby za pomocą informacji i wiedzy, którą przekazuję, każdy z Was miał lepszą możliwość wpływu na to, co nastąpi. Obcy i ich agenci nie poddadzą się bez walki. Będą wykorzystywać wszystko aż do ostatniej możliwości. Bracia będą występować przeciwko braci, synowie przeciw ojcom. Przypomina Wam to coś? Te słowa odnoszą się do, do najbliższej przyszłości. Jednak nie jest to czas, aby się bać, bo strach <clears throat> przyciąga jeszcze większy strach. Miłość i zrozumienie dlatego jest dzisiaj ważniejsze niż kiedykolwiek przedtem. Wasze rządy, jeżeli się im na to pozwoli, będą wprowadzać coraz to większe kontrole nad obywatelem. Coraz więcej będzie się mówić o wszelkiego rodzaju prawach, które to rządy będą miały demokratycznie wprowadzić w tak zwanych wyjątkowych sytuacjach, które to dadzą im nieograniczoną i absolutną władzę. Teraz uwaga, tutaj jest moja taka uwaga. Przypominam jeszcze raz, iż tekst jest pisany na początku lat dziewięćdziesiątych. Dlatego właśnie stanowi dla mnie taki jakby rarytas. Słuchajcie. Dane wszystkich obywateli mają być centralnie kontrolowane, co spowoduje potrzebę wygenerowania gigantycznej sieci komputerowej, co stanie się pod pozorem ułatwienia wszystkim pracy i wygody życia. Jednak prawdziwy powód tej sieci to centralna kontrola wszystkich obywateli, z możliwością kontrolowania każdego obywatela indywidualnie przez frakcję rządzącą we wszystkim, co takowy obywatel czyni. Pojawi się tendencja do tworzenia małych, ale za to świetnie wyszkolonych i wyposażonych armii. Po prostu dlatego, iż małą armię łatwiej jest kontrolować, dyrygować i szkolić.
Niektóre z dzisiaj rozwijanych technologii nie przyniosą nikomu pożytku. Te technologie nigdy by nie powstały bez pomocy obcych czy też ich agentów, którzy to przybyli z innych planet lub stacji kosmicznych. O stacjach kosmicznych kiedyś może nakręcę jeszcze jeden film. Tutaj mogę tylko zwrócić uwagę. Wejdźcie kiedyś na strony Joe Escadrilla, który właśnie jest człowiekiem, który fotografuje takie dziwne obiekty w kosmosie, które rzeczywiście robią niesamowite wrażenie. Ale to taka uwaga na marginesie. Jeszcze raz przypominam, iż tekst był pisany na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy jeszcze właściwie nikt tu żadnego jakiegoś pojęcia na temat, lub też powiedzmy takiego, takiej wizji na temat systemów komputerowych jeszcze nie, nigdzie, nigdy nie przedstawił. No dobra, ale lecimy dalej. Czyli jeszcze raz. Dane wszystkich obywateli mają być centralnie kontrolowane, co spowoduje potrzebę wygenerowania gigantycznej sieci komputerowej. To stanie się pod pozorem ułatwiania wszystkim pracy i wygody życia. Jednak prawdziwy powód tej sieci to centralna kontrola wszystkich obywateli z możliwością kontrolowania każdego obywatela. Indywidualnie przez frakcję rządzącą we wszystkim, co takowy obywatel czyni. Pojawi się tendencja do tworzenia małych, ale za to świetnie wyszkolonych i wyposażonych armii. Po prostu dlatego, iż małą, małą armię jest łatwiej kontrolować, trenować i szkolić. <clears throat> E, też już jeszcze raz może niektóre z dzisiejszych rozwijanych technologii przyniosą, nie przyniosą nikomu pożytku. Te technologie nigdy by się nie, powst- nie powstały bez pomocy obcych czy też ich agentów, którzy by przybyli z innych planet lub stacji kosmicznych. Wasze rządy, tutaj yy, mówiąc yy, pan Smith, mówiąc yy, ma, wasze rządy ma na myśli oczywiście rząd amerykański, ponieważ jest to oczywiście w Ameryce napisane. Wasze rządy współpracują z tymi negatywnymi obcymi już od ponad czterdziestu lat. To jest jednak osobna już historia. Powiem tylko krótko, iż pomogły owe istoty w rozwoju niektórych technik militarnych w zakresie broni oraz systemów napędowych. W zamian za możliwość wolnej ręki w wykorzystaniu niektórych ludzi do własnych potrzeb. Wkrótce rządy oficjalnie podadzą, iż mają kontakt z obcą inteligencją. Jednak oczywiście wszystko, co negatywne związane z tym zjawiskiem, zostanie, e, nie zostanie ogłoszone. I każda krytyka w tym kierunku będzie tłumiona. Przedstawią nam obcych i ogłoszą, iż przybyli tu, aby nam pomóc w rozwiązywaniu naszych problemów. Większość z ludzi przyjmie to e, też e, w, e, Przyjmie to za prawdę, ponieważ nie będą wierzyć, iż rządy w tej sprawie tak długo kłamały i po prostu sprzedawały swych obywateli obcym. To właśnie stanie się w niedalekiej przyszłości. Nie zapominajcie, iż celem agentów ciemnych sił jest władza i kontrola nad ludzkością, którą to trzeba ciągle rozbudowywać. Znają oni bowiem część kosmicznego planu i wiedzą, iż Ziemia się rozwija i jej przyszłość pozostaje ciągle w ruchu. I wszystko może się jeszcze odmienić. Wiedzą też, iż nie można wpłynąć na przyszłość Ziemi, ale wiedzą, iż można wpłynąć na przyszłość człowieka. Od was więc zależy, czy do tego dopuścicie, czy też nie. Tak, i na tym kończy się ten manifest. Muszę wam powiedzieć, że według mnie jest to rzeczywiście, nie trzeba wiele komentować. Jest to po prostu niesamowite. Ja ze swojej strony może tylko na koniec dodam, iż e, e, ten, że tak powiem, kontaktowiec, czy też, czy też medium nie jest, e, praktycznie jest nieznany w jakichkolwiek scenach e, spiskowych. Trafił do mnie przez przypadek, e, znaczy ten tekst, e, no myślę, że warto było go tutaj <clears throat> zaprezentować i e, mam nadzieję, że <clears throat> pozwoli nam po prostu się nad tym i wam, i mi, e, nad tym tekstem troszeczkę <clears throat> głębiej zastanowić. Tak, na tym kończę, tak jak obiecałem, e, troszeczkę krótki film, dość nietypowy, ale oczywiście zapraszam na następne moje filmy, e, także do zobaczenia w następnych częściach moich reportaży. Cześć i trzymajcie się.